Piłkarze K K S-u podnieśli się po zeszłotygodniowej porażce z Astrą Krotoszyn i pokonali w Nowych Skalmierzycach tamtejszą Pogoń dwa do zera. Oba trafienia zaliczył Maciej Zapart, najpierw wykorzystując dobre dośrodkowanie Mariusza Gostyńskiego, natomiast później zamknął akcję po indywidualnym.
Zadowolony, wiedzieliśmy na pewno, że to będzie ciężki mecz w Skalmierzycach, to nam się zawsze gra ciężko. Wiadomo, że to jest takie, takie lokalne nasze derby, oni się tu nastawiają. To jest taka drużyna też własnego boiska, pokonali tu Ostrowie i wiedziałem, mówiłem chłopakom w szatni, że będzie naprawdę bardzo ciężko. Co do gry, że lepszej, no było już lepiej na pewno, była jakaś ambicja większa niż w Krotoszynie, ale to jeszcze cały czas nie jest to, co graliśmy wcześniej.
W tym spotkaniu Mariusz Kaczmarek dał szansę dwóm młodym zawodnikom z zespołu juniora starszego. Od pierwszej minuty pokazał się Mateusz Woźniak, natomiast pod koniec pierwszej części za kontuzjowanego Dariusza Pietrzaka pojawił się Patryk Mularczyk. Obaj zawodnicy wnieśli sporo ożywienia w akcji ofensywnej Kaliszan, porównując niedzielne spotkanie do tego z poprzedniej kolejki.
Nie chcę ich przechwalać, ale naprawdę wnieśli dużo ożywienia do gry, na to też liczyłem, na to też liczyłem i naprawdę spisali się bardzo dobrze.
W przyszłą niedzielę piłkarze K K S-u podejmą na własnym stadionie Pogoń Trębaczów, która zremisowała ostatnio z Astrą Krotoszyn dwa do dwóch.